No i siema siema, witam was w kolejnym odcinku na kanale, tym razem w cotygodniowych nowościach ze studia SCS. Dzisiaj omówimy dwa posty, jeden odnośnie ETS-a, drugi odnośnie ATS-a, więc bez przedłużania przypominam wam o tym, żebyście zostawili łapeczkę w górę oraz subika na kanale. Zapraszam was również na naszego Twitcha, na naszego Discorda oraz do naszej VSki, a do tego wszystkiego macie linki w opisie. No i tak jak mówiłem, bez przedłużania lecimy z odcinkiem. No i pierwszym postem jest ETS 2 1.41. Jeśli chodzi o tą wersję, to jeszcze nie było pokazane dokładnie, kiedy ona ma być, ale podejrzewam, że w wakacje mniej więcej. No a tutaj dokładnie jest post o tym, że będzie dodany taki rozszerzony ten tryb robienia zdjęć, czyli tryb fotografii w ETS-ie. O co tutaj chodzi? Po prostu zostaną dwie opcje, powiedzmy, dodane, czyli tak jak widzicie, tutaj wszystko jest takie same jak było, ale tutaj jeszcze będzie daytime and weather i sobie możecie po prostu wybrać, w jaką pogodę będziecie robili zdjęcie oraz po prostu jaka będzie godzina, bo zawsze był taki problem, że jak jechaliście, tym bardziej na multi na przykład, że jak jechaliście, to był problem, żeby dobrą godzinę zrobić, żeby dobre ujęcie było. No i teraz właśnie będzie coś takiego, że najpierw sobie na przykład klikacie w dzień, że najpierw sobie klikacie tutaj, ustawiacie sobie, jaka godzina ma być dokładnie i się taka przesuwa, w sensie słońce się tak przesuwa, jakby była ta godzina, jakby rozumiecie, o co chodzi, albo noc ewentualnie możecie to zrobić na pewno. No i będzie jeszcze pogoda, czyli też tutaj sobie klikacie i wybieracie, czy ma być deszczowo, czy ma być słońce, czy ma być coś. No to tyle opcji. Jeśli chodzi o to, to fajnie, że to dodali, szkoda jedynie, że dopiero teraz, bo już by się to przydało dawno temu. No tutaj tylko to jest pokazane, tutaj możecie zobaczyć właśnie, jak przełącza się na deszcz. Żadnego filmiku nie ma, fajnie by filmik to pokazał, szkoda, że nie zrobili, aczkolwiek chyba nie chcieli po prostu zdradzać tego, co tutaj będzie. No widzicie, takie zdjęcia, ok, to na tyle w tym poście, jak widzicie, szybki pościg. No a drugi pościg jest o Kalifornii do ATS-u. No i jak wiecie, Kalifornia w ETS-ie została dodana jako podstawka, czyli tak samo jak na przykład Niemcy w ETS-ie, ale teraz tak samo jak właśnie Niemcy w ETS-ie będą aktualizowane je w najbliższych wersjach, czyli prawdopodobnie od 1.41 Kalifornia będzie aktualizowana stopniowo. Nie powiedzieli jeszcze, na ile kroków będzie jakby aktualizowana, w sensie czy to będzie w 3 czy 4 wersjach, czy jak oni to chcą robić. Na pewno na razie powiedzieli po prostu, że będzie w paru jakby wydaniach, nie zostanie wydane wszystko naraz. Tutaj pisali o bardzo fajnych rzeczach, ale może to najpierw po prostu wam pokażę na zdjęciach. Tutaj widzicie po prostu aktualizację tej Kalifornii, jak ona wygląda. No a tutaj teraz widzicie, co zostanie nowego dodane do ATS-u, czyli Agricultural Inspection Station. I to jest coś takiego jak w ATS-ie, jak jedziecie i wam na wagę każe zjechać, to tutaj też będzie wam kazało zjechać przy granicach z jakimiś stanami. Po prostu zjeżdżacie do tego jakby punktu i tam klikacie pewnie Enter i wam checkpoint się robi i jedziecie dalej. Chodzi tutaj o to, że są to takie stacje, gdzie Nie wiem, jak to oni dokładnie nazwali. Rolnicze posterunki kontroli granicznej. W realu jest coś takiego, że po prostu oni sprawdzają tam jakiś ładunek, czy jakieś tam szkodniki, nie wiem, o co tam chodzi. Tam było dokładnie napisane, więc jak chcecie dokładnie o tym poczytać, to macie linka w opisie do tych postów. No ale w skrócie chodzi o to, czy po prostu jeżdżąc z jakimś ładunkiem z jednego do drugiego stanu, czy tam nie zrobicie krzywdy naturze, tak ja to zrozumiałem mniej więcej. No i tutaj mówię, po prostu będziecie podjeżdżali sobie do takiego checkpointu, tam klikali Enter, poczekacie się tam z 10-15 sekund, aż wam się zielona kontrolka zapali, no i tyle. Jak widzicie, tutaj kilka jest tych checkpointów pokazanych, więc na pewno nie będzie jeden. O, i tu jest dokładnie napisane, te specjalne stacje są pierwszą linią obrony w walce ze szkodnikami. Wszyscy kierowcy wywożący towar na teren stanu będą musieli przejść specjalne kontrole ze stacji kontroli, gdzie pojazdy są sprawdzane pod kątem towarów, które mogą być zaatakowane gatunkami inwazyjnymi oraz pod kątem prawidłowej dokumentacji. W grze naśladujemy te scenariusze za pomocą nowej funkcji, która będzie działać bardzo podobnie do tych obecnych stacji ważących. Po przybyciu na granicę, w zależności od tego, co przewozisz, kierowcy zostaną powiadomieni o zatrzymaniu się na inspekcję na jednej ze stacji kontroli, zanim otrzymają zielone światło na wjazd do tego stanu. No widzicie, no fajna rzecz, zawsze jakieś urozmaicenie. No i tyle, no ostatnio tak mniej jakichś nowości SCS wrzuca, tak trochę krótsze też są te odcinki, ale dzięki wam za obejrzenie tego odcinka. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapeczkę w górę oraz subika. Na początku odcinka tego wam nie pokazywałem, ale jeszcze dzisiaj na pewno do godziny 20 wrzucę posta na kartę społeczności na YouTubie z tym, co się pojawi w następnych tygodniach, w sensie w następnym tygodniu, jeśli chodzi o odcinki i live'y, w sensie o której godzinie, no wiecie, o co chodzi. Tak teraz mogę wam powiedzieć, że niestety nie zdążyłem nagrać tych zestawów, na które powinny być jutro, więc one będą za tydzień, bo byłem chory, dalej jestem trochę chory, nie wiem, czy to słychać, no i po prostu nie zdążyłem ich nagrać, nie miałem też w sumie jak ich nagrać, w sensie no przez tą chorobę, no ale dzięki, że jeszcze raz, że obejrzeliście ten odcinek, zapraszam was też na Discorda, do którego linka macie w opisie i co, do następnego, siema, no i cześć!